Hej wszystkim! Tak się zastanawiam, czy lubicie haule lumpeksowe, ponieważ ja e, lubię chodzić do lumpeksów, czy też e, ciucholandów, czy też po prostu potocznie mówiąc na szmaty. E, zdarza mi się to może nie tak bardzo często, ale jak już pójdę, to staram się szukać właśnie takich rzeczy, które są takie totalnie unikatowe. I wydaje mi się, że właśnie takie rzeczy znajduję. Nie zawsze, ale często tak jest, że wychodzę z czymś, z czego jestem bardzo zadowolona. I w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać takie właśnie moje zdobycze, takie moje perełki, takie łupy lumpeksowe, z których jestem bardzo zadowolona i które normalnie podejrzewam kosztowały bardzo dużo. A więc pierwszą taką najważniejszą, najbardziej chyba cenną dla mnie rzeczą jest torebka. To jest torebka z firmy Juicy Couture i ona była u mnie również w tagu Co jest w mojej torebce. Kosztowała mnie nie tak wcale mało, bo w sumie chyba wtedy pamiętam było sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt złotych na, za kilo. To był dzień dostawy, więc generalnie no, dosyć sporo i ta torebka trochę ważyła i kosztowała w granicach tam dwudziestu czy trzydziestu złotych, ale słuchajcie, no jest to torebka Juicy Couture, czyli firmowa całkowicie. Ja normalnie nie zwracam uwagi tak bardzo, żeby mieć coś tam firmowego, ale bardzo mnie ona urzekła, bo jest zupełnie inna niż wszystkie. Jest właśnie z takiego tutaj zrobiona e, miękkiego, pluszowego jakby materiału, takiego dresowego jakby, jakbyście, to jest welur, nie wiem jaki to jest materiał dokładnie. I ma bardzo fajny, dosyć ciężki akcent, to jest taki właśnie pierścień, więc jak ja ją upolowałam, to autentycznie byłam przeszczęśliwa i bardzo ją lubię. Cieszę się tym bardziej, że teraz w tym sezonie jest taki szary właśnie kolor i taki dres jakby bardzo modny, więc to jest torebka, którą właśnie mam. Z torebek jeszcze pokażę Wam dwie, bo bardzo lubię ogólnie kupować torebki. Jest to taka torebka najprawdopodobniej nieskórzana, ale spodobało mi się właśnie za to, że ma tutaj taki fajny, taką fajną wstawkę, taką bardzo klasyczną, tak mi się ona wydawała przynajmniej, taka klasyczna. To jest taka ala kopertówka, która ma też bardzo ciekawy pasek, który można tutaj odpiąć i można sobie pomniejszyć, czyli można sobie odpiąć, już Wam pokażę, jak to się robi. Tutaj można tą końcówkę, o, tutaj odpiąć można i można ją troszeczkę, ten pasek można zmniejszyć i można tutaj zrobić sobie taki krótszy pasek, także torebka y, wyglądająca w ten sposób. Oraz ostatnia torebka to będzie taka malutka y, z takiego właśnie błyszczącego materiału. Ona też nie jest wiadomo skórzana, ale to nie ma dla mnie znaczenia. I ona ma taki tutaj e, łańcuszkowy paseczek. E, bardzo fajnie mi się ją nosi właśnie do jakiejś takiej stylizacji typowo wyjściowych. Jest mała, ale dosyć pojemna. Także to by było, to by były moje torebki, z których jestem bardzo zadowolona. I mam też masę ciuchów, które <laughs> chciałabym Wam pokazać.
I pierwsza z nich to będzie koszula. Koszula z firmy Next w rozmiarze numer sześć i ona jest właśnie w takie paseczki. Tutaj ma rękawy zawijane. Kosztowała, wiecie co, no, żeby Was nie skłamać, około pięć złotych, także naprawdę super, bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie tak podkreśla kształty i można oczywiście też te rękawy odwinąć i zrobić z nich z trzy czwarte zrobić takie całkowicie przykrywające całe dłonie. Oraz następna koszula to jest koszula z firmy, już Wam mówię, H and M czy H and M w rozmiarze trzydzieści osiem i ona jest taka bardzo elegancka, ona mi się bardzo spodobała, tak, takie właśnie kropeczki. Bardzo kobieco też wygląda, nadaje się właśnie czy do biura, czy nawet no, latem gdzieś tam na, na jakieś wyjście. Ja bardzo lubię ją nosić. No i ostatnia taka koszula na krótki rękaw to jest koszula w sumie z firmy nie wiem jakiej. Ciężko mi jest powiedzieć, ale jest bardzo, bardzo gatunkowa. Bardzo fajnie ją się też nosi i bardzo tak kobieco, delikatnie wygląda, też właśnie do biura powiedzmy świetnie się sprawdza, a ja lubię takie właśnie rzeczy eleganckie, klasyczne. I mam również dwie sukienki, które uważam, że w ogóle są fantastyczne. Pierwsza to jest River, River Island i to jest kolor taki, taki biały, właściwie bym powiedziała bardziej ecru w sumie, bo to biały jakiś tam idealnie nie jest. Ona jest w rozmiarze trzydzieści sześć i ona ma bardzo fajną tutaj, e, bardzo fajny dół. Tak fajnie marszczony, to jest taka ala bombka chyba, prawda? Nie, nie poprawcie mnie, jeśli mówię źle, ale naprawdę bardzo mi się ona spodobała i świetnie wygląda. Ja tutaj jeszcze wkładam taki paseczek czarno-biały najczęściej i super mi się ją nosi, ma bardzo taki przyjemny, mięciutki materiał. A, m-, mięciutki materiał, naprawdę super się ją nosi, także jestem z niej bardzo zadowolona i ona też kosztowała mnie w granicach tam niecałe dziesięć złotych, więc to nie jest, uważam, dużo. Mam też sukienkę z firmy Villa, nie wiem, czy to jest firma jakaś taka ekskluzywna, wydaje mi się, że coś, coś jest na rzeczy, bo na answear kropka com widziałam, że ta firma właśnie jest do nabycia, a w answear kropka com z reguły są takie rzeczy dosyć ekskluzywne, bym powiedziała. I to jest taka sukienka, którą, której jeszcze nie miałam na sobie, przyznam Wam szczerze. Nie kupiłam jej za duże pieniądze, bo ona mnie kosztowała bodajże trzy złote. Ona ma bardzo fajny tutaj taki dekoldzik, yy, taki kobiecy, a z tyłu, o, już mi się tu zepsuło, ale zaraz to wszystko naprawię. Yy, a z tyłu, już Wam pokazuję, ma taki fajny właśnie ściągacz, taką, taką gumkę i tutaj ma paseczek i ona jest taka długa. Bardzo, myślę, fajnie by wyglądała właśnie porą letnią, ale ja ją kupiłam właściwie nie, niedawno, więc na dobrą sprawę jeszcze jej nie zdążyłam ponosić, bo już pogody nie ma takiej, żeby, żeby coś takiego zakładać. I znalazłam jeszcze jedną taką bardzo ładną mm, torebeczkę, która w sumie prawdopodobnie jest z firmy Pierre Cardin i generalnie nie wiem, czy to jest <laughs> prawda, nie wiem, czy to jest oryginalna torebka, ale mówię, nie ma dla mnie to znaczenia, ponieważ ten emblemat tutaj jest taki dosyć, ta aplikacja tutaj jest taka dosyć wątpliwej jakości, bym powiedziała, ale no nie zmienia to faktu, że jest taka dosyć ładna, to jest taki styl vintage i właściwie też jej nigdy nie miałam na sobie, nie nosiłam jej, dlatego że nie wiem bardzo do czego, więc nie do wszystkiego mi ona pasowała. I ona ma oczywiście też tutaj taki paseczek.
E, także prezentuje się w ten sposób. I właściwie powiem Wam szczerze, że to są takie najważniejsze, może najważniejsze to jest duże słowo, ale takie rzeczy, z których najbardziej się cieszę, które po prostu najbardziej mnie uradowały, kiedy je znalazłam, które w tej chwili są dla mnie jednym z takimi, z jednym z takich fajniejszych rzeczy, które udało mi się upolować właśnie, bo jeśli chodzi o kupowanie w second handach, o, to jest też kolejne określenie, których, którego się używa, czyli second hand, ładniej to brzmi, to po prostu wydaje mi się, że to są jedne z takich fajniejszych rzeczy. I oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy lubią tego typu sklepy i są ludzie, którzy po prostu wręcz, no nie wiem, brzydzą się wejść tam i, i kupić cokolwiek. Ja może kiedyś też miałam takie podejście, ale w którymś tam momencie zmieniłam je, ponieważ stwierdziłam, że naprawdę nie ma nic w tym złego, aby kupić rzeczy używane. Nie kupuję bielizny, nie kupuję jakichś takich rzeczy, które, których po prostu faktycznie bym się brzydziła założyć. Natomiast ja je zawsze piorę i uważam, że nie kupuję też jakichś takich rzeczy, które są bardzo, bardzo zniszczone, z których nic nie można zrobić albo które ewidentnie są, no brzydko mówiąc, zajechane. Ale naprawdę czasami można wypatrzyć coś fajnego za niewielkie pieniądze i to tak jakoś mnie bardzo cieszy, że mogę właśnie coś upolować. Tym bardziej cieszę się, że mam możliwość posiadać jakieś rzeczy, które są totalnie unikatowe i najprawdopodobniej nikt inny nie będzie takich rzeczy miał. Chociaż miałam kiedyś taką sytuację śmieszną, że koleżanka miała bluzkę, którą ja w sumie kupiłam w lumpeksie, a ona miała taką samą. Się okazało, że pochodziła z sieciówki gdzieś tam z zagranicy. Więc no, zdarzają się takie sytuacje, no ale wiadomo, nie jest to tak częste i mniejsze jest prawdopodobieństwo, aniżeli kupimy jakąś tam rzecz w sieciówce i zobaczymy, no może pół miasta to bez przesady, ale dużo osób, które mają takie same bluzki, takie same spodnie i, i po prostu jesteśmy kopią kogoś, czy ktoś kopią nas. Więc y, jeśli tego nie lubicie, no to jest to fajny, fajny sposób. A poza tym y, mówię, dla mnie to jest taka radość, że znajdę coś, co naprawdę jest świetne, coś, co jest dobrej jakości, za niedużą cenę. Y, nie chodzę bardzo często do lumpeksów, ale zdarza mi się. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję również, że rzeczy, które Wam pokazałam, przypadły Wam do gustu. Jeśli jeszcze nie byliście w lumpeksach, no to spróbujcie, czemu nie? To jest fajna zabawa, właśnie wyszukiwać coś, co może być fajne. Czasami się uda, czasami nie, ale to tak samo jak w sklepie idziecie, kupujecie coś, co Wam się podoba, albo nie kupujecie wcale. Więc jest to jakiś tam dodatkowy, fajny sposób na niejednokrotnie spędzenie czasu. Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!